W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym programie Przemoznawca nie Antonio Banderas, pan John, Pantonio Banderas. W dzisiejszym programie zajmijmy się, może zajmijmy się nie muzyczką, tak? Dzisiaj przepiękny C L S-ik, tarara. trzylitrowy dieselek, tara, trzysta momentu, nie kurwa, trzysta koni, siedemset na momentu, ale wy lubicie te pomyłki, wy lubicie te pierdołki. Dzisiaj powiemy trochę więcej informacji o samochodzie. Nie, że ma cztery elektryczne szyby, bo ten kurwa ponoć nie ma. Z tyłu jest korbka, ale pierdolić to.
We both know what's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on, and I don't wanna run away anymore. Leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. Lights on, leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on, leave the lights on. Leave the lights on, leave the lights on.
Przejdźmy do takich konkretnych informacji. Lampy ledowo-ksenonowe, felgi Vosseny dwudziestki, baby. No widzicie, no koronawirus niestety doprowadził do tego, że wszyscy fryzjerowie i styliści pozamykani. No niestety skudało się. Podejdźmy z drugiej strony. Koniec informacji na temat auta. Aj, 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 amore, no, aj, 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 mi corazón. Pantonio Banderas, exactly to ja. Dwudziestocalowe koła. Vossen, już to mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Najpiękniejszy wzór na świecie. Dobrze. Najważniejszą informacją z tego auta jest to nie, że kosztuje trzysta koła, nie, że jest tyle siana. Patrzcie to. Nie ma tutaj lamek i nie ma ramek. I to jest największa informacja w dzisiejszym programie. Cztery furtki bez lamek. La, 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 la. Przejdźmy tutaj do tyłu, zobaczmy ten samochód. Zobaczmy tą tutaj, ten kurwa, tą loteczkę wypasioną. I tutaj ten chromik, i tutaj lampy przyciemnione, i tutaj te rurki. Właściciel mówi, że niedługo będzie przerobione na A M G.
Ale ja powiem wam tak, cały program generalnie mógłby tylko i wyłącznie odbywać się i powinienem wszystkich informować o tych felgach. Felgi, felgi, felgi są najlepsze. dwieście osiemdziesiąt pięć, profil dwadzieścia pięć. Czyli my teoretycznie jeździmy tylko na samej feldze, oponka jest już tylko sobie tak naklejona, narzucona. Z tamtej strony podejdźmy z tą kamerką. Hola amigo, hola amigo. Więc tak, nie, trochę żartów, trochę teraz na serio. Jest przepięknym wypasem. Jest kozak, jest największym. Zobaczmy to tu informacja, tu się udziela, wszystko. To są najważniejsze informacje w tym programie. Auto tak zapieprza, jest piękne drzwi, ale wykończenie, zagram też. Wycieraczki A M G. Jakby jakieś Janki mówiły, że coś jest nie tak, to jednak jest pełen A M G. Ararara. Wszystko w A M G, wycieraczki, to mi się podoba. A ten zapach! Ale mi siwych włosów wyskoczyło przez tą kwarantannę, przez siedzenie. No ale cały czas straszą, że z roboty wywalą, że wszystkie tarcze kryzysowe dadzą, nic nie dali, okłamali! Jest przepiękny, ta linia, zobaczcie tą linię. Zobaczcie tą linię. Tyle to chyba sami widzicie, nie muszę mówić. I znowu same informacje przydatne przy kupnie samochodu takiego. Powiedzmy sobie szczerze, auto jest wypasione, auto z wyglądu jest kozackie. Po prostu każdy się ogląda, tak się oglądają tej, tak się wszyscy oglądają tej. Jak jedzie to samo, aż mi się w wani zakręciło. Uuu! Czarny dach, tu wszystko jakaś bajerka, rekineczek, można powiedzieć, nie wiem co to jest, może jakaś antena, kurwa, od rady albo coś. Wielka gwiazda jest ładna. I tutaj te kurwa cypelki, już mówiłem to w tamtym modelu. Przepiękny grill! Tu jest, tu się to odczepia, jak się zepsuje, tu się odczepia, tu się wkręca do holowania. Wszystko jest. W końcu Mercedes za pięćset koła. Dyfuzorek ten srebrny, żeby dociskał, czy do góry dociskał, nie wiem, sam nic nie wiem, jak to wiecie, chuja znawca. Kłamałem, on oczywiście nie ma żadnych kurwa ksenonów. Ksenony skończyły się już dawno temu. Uff. Maska, silnik! O kurwa. Zajrzyjmy pod maskę. Odłożę gitarę, nie będę z gitarą do silnika leciał. Czy on otworzy? Oh my god! Tu nie ma miejsca na nic. Silnik jest tej taki pener. Ja. trzysta koni, siedemset momentów, formatic, czyli z czterech botów wystartuje jak kot, kurwa, drapieżny. Koniec silnika oglądania. Wszyscy chcą oglądać silnik, ale po co? Czy i tak nie da się nic zrobić? To nie są te auta, co się na parkingu, kurwa, młotkiem pierdolęło, jadymy dalej, kurwa. Jedziemy!
No ten koronawirus niestety trzech fryzjerów mi tutaj pozamykał i tak wyglądam jak wyglądam. Przez ten stres, przez te nerwy włosy mi prawie nie wypadły, zrobiły się siwe. Koniec tych farmazonów. Jest piękne auto. Jezus Maria, zobaczcie te bariery, tu to wszystko, nie wiem co to w ogóle jest, ale jest jakieś elektryczne szybki, pierdołki to jest, ale to w każdym samochodzie mówię, że tak jest. Ale tu jest rzeczywiście poduszki, można sobie z przyciska górę, dół zrobić. Piękna kierownica ucięta, sportowe, kurwa, docinki i zacinki, to mi się podoba. Autem się jedzie pięknie, koła dwudziestocalowe, rzeczywiście no Mercedes, nawet na dwudziestocalowych felgach, nawet, no płynie. No nie ma dziurek, nie istnieją studzienki na ulicach. Nawet na dwudziesto oryginalno-calowych Vossenach. Kurwa, taki wzór. Oj, Paseratim chciał się tutaj wziąć. A, panie Paserati to w czoczki. A to policjanci. Jedzie się pięknie, łopateczki do zmiany biegów. Tu ten monitorek jest wielki. Cały pakiet A M G. W całym pakiecie. To nie jest A M G, to jest pakiet A M G, żeby wiara się nie kłóciła. Ale się jedzie rewelacyjnie, muszę powiedzieć, no co mam gadać? No to jest Mercedes. Troszeczkę jest bujanka, tak? Muszę wam powiedzieć, że mógłbym takim jeździć. Mógłbym takim jeździć normalnie, tak bym jeździł, tu bym wyprzedzał, tam bym nie wyprzedzał, tu bym temu zajechał, tu bym zrobił hamulec. No tak by było. Jestem zachwycony, jestem podniecony. Aż kitong mi prawie odpalił w gadki. Ha, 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 ha. Kierownica mała, siedzenia, fotele, po prostu jest kosmos. Jak kurwa w rakiecie, jak w Challengerze, można powiedzieć. W rakiecie kosmicznej, bardzo ładnie. Podłokietnik, duży panel, wszystko czytelne, wszystko pod ręką. Tu sobie robimy guziczek, tu wszystko nawigacja, cudownie to wygląda. Prestiż, renoma i detale. To jest wszystko to, czego możemy spodziewać się po Mercedesie niemieckim. I on rzeczywiście był wyprodukowany w Niemczech. Tak, tak, tak. Hamulce pierwsza klasa. Automatyczne, kurde, włączanie świateł. Tutaj można sobie kuferek z przyciska otworzyć. Proszę zobaczyć, co tu jest. Przeryjemy od razu właścicielowi, co on tu ma. Może jakieś siano będzie. Kurde, no niestety, nie zostawił nawet pięciu złotych na paliwo. A, skubany. Żartujemy, żartujemy. I dziękujemy znów właścicielowi, że nie mam lagitary, ale co za zaśpiewam tak, za udostępnienie tego znów wypasa. Przemoleci se mercem. Znowu wszyscy gula mają. Wow, oh, yeah, baby. Dotykam. Dotykam. Nie muszę rąk kremować w domu. Wystarczy, że dotknąłem tutaj tego i tej kierownicy. I już zjednoczyłem się z aksamitem.
Ta skórka mięciutka, zobaczcie, że tu jest ze dwa kilometry nici. dwadzieścia kilometrów. I tutaj to wszystko, jak się prezentuje, troszeczkę kurzyku tu naszło, malutki kurzyk, no ale no co z tego, no dobrze jest. Chromowane przyciski, Przemoznawca jedzie, sztafyzor, a nawet ładnie wyglądam. Rzeczywiście chyba pójdę na top, top model! What the fuck? Pięknie, może zmienimy sobie pierwszy raz, właściciel pozwolił, żebym sobie zmienił łopatką na drugi bieg. No zobaczymy, czy nie spierdolę nic. No, dwójka. Proszę, jest dwójeczka, idealnie. Ależ nawet nie wid-, nawet nie wiadomo, kiedy zmienia biegi. No kurwa, no nie będę mówił piętnasty raz, no Renault ma, no nie ma jazdy, kurwa, bez gazy, no znowu powiem, lepiej liczyć w Mercedesie niż w pierdolonym P K S-ie. Powiem wam tak, no kurwa, no tak wam powiem, no chciałbym takiego mieć znowu, powiem wam, im więcej jeżdżę z tymi Mercedesami, tym bardziej się do nich przekonuję. Ja nigdy złego słowa na Mietki nie mówiłem. Zawsze byłem fanem B M W, B M W. Ale powiem wam, że Mercedesy skradły też troszkę mego serca. Jak moja piękna żona, dokładnie, tylko moja żona skradła mi całe serduszko. Także pozdrawiam wszystkich. Auto jest z Piły, to jest odcinek Piła dwanaście. Zaraz tu łapy poucina albo się na dach wywalimy, flagi wyjadą. <laughs> Piękne auto, piękne auto. A się zagrzałem, powiem wam. <laughs> O nie chodzi ta klimatyzacja, trzeba dobić, panie, trzeba dobić. Nie, klima chodzi, tak klima chodzi, a to trzeba zrobić? Nie, trzeba tylko nabić. Dobra, dobra, biorę. Mercedes potrafi z, właś-, z właściciela uśmiech na buzi. Powiem wam tak. Powiem wam tak, jedziemy tutaj w trybie sport, dwudziestocalowe felgi, już powtarzam, dwadzieścia pięć profil, czyli po prostu jakąś szmatkę z gumy naciągnęli na felgę, powiedzieli, panie jedź, panie, wyważone, panie jedź, panie, panie nie pierdol, panie jedź, panie. I teraz powiem wam tak, w systemie sport tu jest tak komfortowo, że to jest niesamowite. Czyli w systemie eko, czy tam w systemie komfort, to normalnie idzie... Już dojechaliśmy, idzie zasnąć. Tak jest luksusowo, tak jest komfortowo. Pięciogwiazdkowy hotel, porównuję na koniec. Pięć gwiazdek! Tak, kurwa. W Monako. W najlepszym. Jedź, panie, kurwa. Dziękujemy, żegnamy się z państwem. Mam nadzieję, że ten przepiękny Mercedes, cudowny, śliczny, mm, perełeczka na tych cudownych Vossenach po raz piętnasty raz mówię, jest numer jeden w Polsce, jest numer jeden u niego w mieście. Dziękujemy, zapraszamy, oglądajcie. Żegnam się z państwem, do widzenia. Przemoznawca, <laughs> jaki on może znawca do końca nie jest.